Czasami się zdarza tak, że jest um, tych aktorów nie za wielu na, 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 paradoksalnie naszej w, w naszej branży, w tych obsadach, w tych obsadach filmowych, szczególnie serialowych, pojawiają się te same nazwiska.
Takich grających, prawda?
A rzeczywiście jest coś takiego, że jest całe mnóstwo bardzo dobrych, wybitnych czasami aktorów teatralnych.
Mhm.
I zawsze było takie moje pytanie, no ale kurczę, to dlaczego, nie? To dlaczego się, dlaczego się z nich nie korzysta, nie?
Dlaczego wciąż są te same osoby?
I okazuje się, że doszedłem do tego przez lata różnego doświadczenia też castingów, nie? Że tak naprawdę to kurczę wcale takie nie jest proste, nie? To są trochę dwa różne zawody.
Mhm.
Um, I w teatrze, jeszcze jak jesteś na etacie w ogóle w jakimś takim towarzystwie, w którym du- dużo czasu spędzasz, to bezpieczeństwo, które wypracowujesz, um, otwiera głowę.
Mhm.
Dwojako, bo pierwsze jest to, że bezpieczeństwo to jest w ogóle podstawa generowania emocji. To znaczy tylko z spokoju generujesz prawdziwe emocje.
Mhm.
O czym mówię? To znaczy, że jeżeli jesteś napięty i chcesz zapłakać, to nie zapłaczesz na sto procent.
Oczywiście.
Mm, Więc ten luz zbudowany poprzez bezpieczeństwo to jest pierwsza rzecz. No a drugie też otwarcie się przed inną osobą, przed drugą osobą, czyli możliwość proponowania.
Tak. Czyli jak masz ten moment na castingu, to musisz zaproponować coś, co będzie inne, co będzie wyróżniające, bo tak jak wspomnieliśmy przed nagraniem, jest, nie wiem, siedemdziesiąt aktorek, które zagra wspaniale, ale musisz być tą jedną, która zagra coś innego, tak?
Proponowania, tak. Tak. Mhm. Tak, tak.